Witam wszystkich w kolejnym odcinku Sztuka Życia by Bond. I dzisiaj sobie porozmawiamy o ramie. To jest taka moja teoria. Jest to taki też mały follow-up, ale mały, do odcinku alkoholu, więc zaczynajmy. Czyli czym jest rama? Jest to takie, uważam, fajne zobrazowanie tego, gdzie my powinniśmy się znajdywać, a co się czasami z nami dzieje. Czyli to jest tak jakby taka rama obrazu, ok? I w tej ramie obrazu są nasze prawidłowe zachowania, czyli na przykład, wiecie, dbamy o swoje zdrowie, chodzimy na siłownię, zdrowo się odżywiamy, uczymy się, rozwijamy się, chodzimy do pracy, zarabiamy kasę i tak dalej. I czasami, mówiąc wprost, wychodzimy spoza tej ramy, czyli właśnie na przykład idziemy sobie na imprezę, pijemy wódeczkę, imprezujemy i nie ma właśnie w tym nic złego, gdy potem po prostu wracamy do tej ramy, ok? Czyli nie ma nic złego, jeżeli jesteśmy w tej ramie przez długi okres czasu, to może oznaczać różne rzeczy, parę dni, parę tygodni, parę miesięcy i po prostu od czasu do czasu wychodzimy z tej ramy. Wtedy jest totalnie ok. I ta rama ma zastosowanie nie tylko do dbania o siebie, ale praktycznie do każdego aspektu waszego życia. Czyli również do związków, prawda? Jeżeli macie związek ze swoją partnerką, wszystko się układa, jesteście zadowoleni, wszystko tak naprawdę gra, w ogóle się nie kłócicie, macie tak zwaną prawidłową ramę, ok? Według tej mojej teorii, czyli wszystko jest fajnie, ale oczywiście nie może być tak, że wiecie, w 100% i zawsze jest super. Od czasu do czasu coś się psuje i od czasu do czasu na przykład pokłócicie się ze swoją partnerką, nie? Coś się złego wydarzy. I tak naprawdę w tym też nie ma nic złego. Pokłóciliście się, wyszliście trochę z tej prawidłowej ramy, którą macie. Ok, potem to naprawiacie i z powrotem wracacie, powiedziałbym może do tego takiego prawidłowego zachowania, ok? To natomiast, co się dzieje z bardzo dużą ilością osób, to wszyscy mają tą ramę na odwrót. Czyli właśnie ta teoria powstała, jak rozmawiałem z moimi znajomymi. Czyli było na przykład tak, że oni cały tydzień na przykład imprezowali. No cały tydzień może nie, ale wiecie, parę dni w tygodniu imprezowali, pili wódkę, naprawdę szli grubo. I potem zawsze było tak, że po takich paru dniach imprez wszyscy mówią, no nie, nie, od dzisiaj się za siebie bierzemy i od poniedziałku idziemy na siłownię, będziemy zdrowo jeść, no nie? I po prostu się za siebie brali. I faktycznie się za siebie brali. Poniedziałek, wtorek dobrze im szło, potem środa już tak trochę słabiej, no i w czwartek znowu była impreza, nie? I to jest takie śmieszne, że problem jest taki, że ich rama była wręcz na odwrót. Czyli ich rama to była ciągłe imprezowanie, niedbanie o siebie, jedzenie, wiecie, McDonaldów i tak dalej. I od czasu do czasu oni wychodzili z tej ramy, bo chcieli jakby żyć zdrowo, rozumieli, że to jest ważne, rozumieli, że na przykład nie do końca jest to dobre, co oni robią, tylko wszystko jest odwrotnie u nich. Ta ich rama jest po prostu słaba i beznadziejna i oni wychodzą z tej ramy od czasu do czasu, łapią taką motywację, tak, dzisiaj o siebie dbamy, idziemy na siłownię. I to jest też zabawny temat, że potem zawsze wracamy do tej ramy, do tych naszych stałych nawyków. Więc mówiąc wprost, nasze stałe nawyki, czyli te nasze stałe nawyki są bardzo, bardzo ważne, bo niestety zazwyczaj jest tak, że my będziemy do nich zawsze wracać i tylko od czasu do czasu wychodzimy poza nie.
Zauważcie, że ludzie zazwyczaj robią te same rzeczy cały czas, bo tutaj też mówimy o czasie, okay? O czymś w długim terminie. To nie jest tak, że to jest chwilowe. Zazwyczaj ta rama towarzyszy nam już całe życie, albo jeżeli nic nie zmienimy, to nam może towarzyszyć całe życie. Jeżeli zmienimy, no to może nam na przykład towarzyszyć tylko parę lat, ale my tutaj nie mówimy o dniach czy tygodniach. Zazwyczaj ludzie zachowują się bardzo podobnie, w zbliżony sposób latami. Okay? Więc jest bardzo ważne, żeby ta rama była prawidłowa. I tu nie chodzi tylko o to zdrowie, bo tak jak wspomniałem z partnerką, jeżeli wasza główna rama to jest to, że wy się kłócicie z partnerką praktycznie non-stop, co chwila są jakieś problemy, wracacie do domu i wszystko nie gra i tylko od czasu do czasu tak naprawdę się godzicie i tylko od czasu do czasu jest parę fajnych dni, a potem znowu wracacie do tej waszej bazy, czyli jakiegoś, wiecie, dziwnego, niefajnego zachowania, to tak samo jest to u was na odwrót i tak nie powinno być. Bo ta teoria powstała w takim celu, żeby właśnie mieć prawidłową ramę w ciągu swojego życia, czyli cały czas, bo ona powstała z paru powodów, zaraz wam wytłumaczę jakich. Pierwszy jest taki, że oczywiście czas leci i w ciągu swojego życia chcemy zachowywać się według tych prawidłowych barier, prawda? Żeby o siebie dbać, dobrze się odżywiać, mieć też tą fajną partnerkę, żeby ogólnie to życie było łatwe, bo ono będzie wtedy dużo, dużo łatwiejsze. I drugi powód taki, że jeżeli zdarzy nam się, dlatego mówiłem, że jest nawiązanie do tego alkoholu, zdarzy nam się wyjść poza te bariery, poza tą ramę na chwilę, ok? Na chwilę. To też jest bardzo fajne, bo my za nią wychodzimy poza tą ramę, bawimy się dobrze, imprezujemy i wiemy, że nam się to należy i też wiemy, że za chwilę możemy wrócić do naszego wspaniałego życia, nie? Tak samo jest z partnerką. Jeżeli tam się pokłóciliśmy, tak naprawdę to nie jest jakaś, wiecie, big deal, bo wiemy, że tak naprawdę może za chwilę się pogodzimy, kupicie jej kwiatki, pogadacie i wrócicie do waszego pięknego życia, które mieliście przed daną sytuacją. Jeżeli natomiast na odwrót, no to tak trochę wszystko traci sens. Czyli na każdej płaszczyźnie swojego życia starajcie się budować prawidłową ramę, starajcie się budować prawidłowe nawyki i prawidłowe zachowania, bo będzie wam się zdarzało, że będziecie wychodzić poza to, ale zawsze wrócicie do tej swojej bazy. Jeżeli u was jest na odwrót, że tak naprawdę, i tak było w większości moich znajomych, dlatego też skonstruowaliśmy tą teorię, że wiecie, ich związki były szalone, oni tylko non-stop imprezowali i od czasu do czasu, powiedziałbym tak, że od czasu do czasu tylko było dobrze, że od czasu do czasu wszystko grało. To jest po prostu słabe, bardzo ciężkie życie i właściwie co chwila zderzacie się z problemami i nie możecie nic naprawić. Teraz pytanie, ok, czyli jak zbudować taką ramę? I to jest tak naprawdę ogromne pytanie, nie na ten podcast, ale wszystko zaczyna się od nawyków. Zwróćcie uwagę taką, na przykład ile razy w tygodniu imprezujecie, że idziecie w każdą środę, nie wiem, piątek, pijecie wódkę, palicie papierosy, potem od poniedziałku próbujecie iść na siłownię, czy od niedzieli, zaczynacie od bieżni, dobrze wam się to układa przez 2-3 dni i nagle się to rozsypuje z powrotem. Więc wszystko to są prawidłowe nawyki i od nich się to wszystko zaczyna. Celem finalnym jest zbudowanie takiego po prostu prawidłowego, małego świata, czyli tej waszej ramy i pozostanie w nim jak najdłużej. Pozdrawiam, cześć.